Siemano, siemano, dzisiaj sobie gramy znowu w tą piłeczkę. Ogólnie nie wiem, czy serię z tego właśnie nie zrobię, bo to mi się ta gra bardzo podoba. Jest fajne do nagrywania. Ajajaj, prawie wyszło. Kurczę, ale dobra, lecimy. Cyk, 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 cyk. Cyk. Ajajaj, prawie wyszło. Bo ja muszę tak dziesięć C, ale rekord chyba. Nie. Rekord skoczni. Skocz, skocz. Kurczę. Długo chyba całkiem było, tylko się nie zasłania. To ciągle le, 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 le. Aha, i cztery, czterdzieści. Dobra, lecimy sobie dalej. Okej, reklama była, musiałem zapauzować, ale już jestem. O kurczę, to jest... Chociaż... Uuu, ej, to jest dobry plan, takie... Odbić. O, patrzcie, ile ja tutaj wtedy robię. Muszę patrzeć, gdzie to spada. Okej. Uuu, ej, serio, to fajnie podbija się. Łapę zdobyłem. Ale nie wiem, tak się... Troszeczkę dużo reklam, ale to chyba nie będzie przeszkadzało widowni. I ten głupi wiatr, wiatr. Nie, dwie sekundy, osiem, dwa, aha. Dwie sekundy to teraz zrobiłem. I to jest chyba to, to jest chyba ten ruch. Kurde, muszę tak do ściany jakby przycisnąć. Nie, no to, to nie zrobię tego. Muszę tak do ściany przycisnąć jakby. Okej. Okay. Nie! To są jaja jakieś, naprawdę.
Don't matter. Hold on. Ooh, ooh. Oh, hold on.
I jak mówiłem, dużo reklam. No. Dobra, lecimy dalej. Okej, muszę się skupić, także przez jakiś czas nie będę mówił. Okej, lecimy. Lecimy, dawaj, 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 dawaj. Lecisz, lecisz, lecisz. No, no jeszcze chwila, jeszcze chwila. Trzyma się, trzyma. Jest, level complete. Udało się. Lecimy teraz, co ja muszę... O kurczę, teraz muszę tak poflipować. O cię panie, to będzie trudne. Kapki tak zwane. Chociaż będzie prawie za drugim razem.
Hey, move it!
Lecimy dalej sobie. O, dobra. Kurczę, o, dobra. A bo ja teraz muszę podbijać tak, no to to będzie trudne. <clears throat> No właśnie. A ja nie mogę tak mocno, bo to wtedy jest niefajne wtedy, kurczę bele.
Level complete, ja nie mogę. Aha, teraz muszę sekundę, dopiero w sekundę chyba będzie lepiej y, utrzymać, czy nie? Dobra, dawaj, lecisz. Dobra, sekunda jest i teraz kapki, kapki. No to już będzie troszeczkę cięższe, ale myślę, że damy radę, bo to... Teraz mogę... No kurde. Dobra, lecimy dalej. Za dużo reklam, powiem wam. No kurczę, to będzie całkiem cięższe. Ja to robiłem sekundę i ten muszę. To tak prawie jak powtórzyć. Ja spróbuję dookoła świata zrobić. Czekajcie. Kurde no. Dobra, trzymam teraz przez sekundę. No. Czemu ja nie mogę przez sekundę otrzymać? Przecież to jest proste. Okej. I teraz cyk, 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 cyk. Jest! Jeszcze dwa tylko. Dobra. <clears throat> Lecimy dalej. Dawaj, dawaj, trzymaj tą sekundę, okej. I teraz trzeba... Um, trzy, no. Jeżeli będę taka taktyka, to, to tego nie zrobię, nie? Dawaj. Dobra, pierw dziesięć tych kapek. Może tak będę... Nie. Prawie wyszło. O, ej, to jest dobra taktyka, żeby nie podrzucać, tylko właśnie... Okej. Ej, no. Kurde, reklama. <clears throat> Lecimy dalej. Dawaj tą sekundę, okej. Dawaj, teraz ta próba. Nie, jednego zabrakło. Dziewięć było, a muszę dziesięć. Ja nie mogę, nie wytrzymam. A, puściłem. Sekunda szybko. No weź tą sekundę zrób. Kurwa. Jest level complete. No znowuż to. W poprzednim odcinku z tego to też miałem. Ciężko było to zrobić akurat.
Don't matter. Hold on. Ooh.
D- dobra, teraz nie powinno być reklam. Już kurde mnie wkurzają. Włączyłem sobie internet. Powinno być git. Dobra. Ajajaj. No. Kurde. Cyk, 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 cyk. Całkiem dobrze było, ale jednak to jeszcze nie jest <clears throat> ta próba.
A może gdyby tak po prostu... Aj, czekajcie. Taką mogę dać nogę, czyli nie za wysoko. To jak gdyby... To dobra. Dobra, lecimy dalej. O kurde. Okej. Jakby co, słyszycie mnie, tylko no. Dawaj, musisz to zrobić. Halina. Mam zawał. Cholera jasna. Cyk. No nie mogę właśnie tego zrobić. Zaraz kończymy, a to już nie można zrobić, nie? Okej, podbij tak, żeby... Nie no, spadnie oczywiście w tą szczelinę, no. Mam pomysł. Mam pomysł. Nie, tak nie, to nie działa jednak. Dobra, wiecie co, zaraz skończymy, bo już... Nie wiem, co zaraz skończymy. Dobra, jeszcze ta runda i następna, no i właśnie ostatnia runda to jest tak, jak się nie uda, to kończymy. No właśnie. Także zostawiajcie subskrypcję, łapkę w górę i na razie.